Michał, po przegranym meczu z GKS-em Katowice w zespole była taka sportowa złość, bo wiedzieliście o tym, że to był po prostu wypadek przy pracy. Dzisiaj w rywalizacji z GKS-em Tychy chcieliście pokazać, że te punkty, które zdobywaliście do tej pory w tym sezonie, były wypracowane. Dzisiaj prawdziwa święta wojna i to w dosłownym tego słowa znaczeniu.
Tak, to prawda, chcieliśmy się odkuć po derbach z Gieksą, no wiadomo, mecz prestiżowy dla kibiców, dla nas również. Ubolewamy nad tym, że znowu porażka z GKS-em Katowice, ale mówię, mieliśmy krótki okres czasu od tego spotkania, chcieliśmy zostawić za sobą przeszłość już, żeby to poszło i skupić się na meczu z GKS-em Tychy, który też jest zespołem bardzo niewygodnym, bardzo fizycznym, tak jak właśnie tutaj powiedziałeś, Michał, że no, to była taka święta wojna, kości trzeszczały, dwie kontuzje w naszym zespole, no ale nic, 3 punkty mamy, to jest najważniejsze i idziemy dalej, no.
No właśnie, kontuzja Dominika Jończego, kontuzja Maxa Rozwandowicza. Nie wyglądało to dobrze z perspektywy boiska, czekamy na wyniki badań. To troszeczkę was nie podłamało na boisku, widząc, że no, w cudzysłowie są straty w ludziach?
Wiadomo, jesteśmy w szatni bardzo dobrym zespołem, mamy bardzo dobrą atmosferę, jeden za drugiego idzie, no i gdzieś może by to na nas wpłynęło. Oczywiście martwimy się ich losem i czekamy na te wieści ze szpitala, ale no wchodzi kolejny i to jest nasza właśnie siła w tym sezonie, że wchodzi kolejny i no i nie sprzedajemy tanio skóry, no i trzymamy ten wynik przynajmniej.
Końcówka meczu to już chyba tradycyjna nerwówka, jeżeli chodzi o naszą rywalizację w lidze, aż 8 doliczonych minut i trzeba przyznać, że miałeś sporo pracy.
Znaczy tak stricte z samych celnych strzałów było niewiele, ale no kotowało się bardzo. No, GKS Tychy bardzo gra dośrodkowaniem często z każdej pozycji. Wchodzą dużą liczbą zawodników w pole karne, no i zawsze coś się może odbić gdzieś tam na przedpole. Ważne, że przetrwaliśmy to, bo w tamtej rundzie, w mojej pierwszej rundzie premierowej w Zagłębiu tego brakowało, a dzisiaj taki mecz właśnie, że to dowieźliśmy do końca.
W sobotę już mecz ze Skrą Częstochowa, która dzisiaj wygrywa z Podbeskidziem Bielsko-Biała 1-0. Czasu na odpoczynek nie ma zbyt wiele, ale to chyba dobrze, że szybka regeneracja i już będzie kolejny ten ligowy bodziec.
No tak, my się regenerujemy i mamy swoje tam treningi, tak założenia treningowe pod spotkanie. Też niespodzianka, bo nawet nie znałem tego wyniku. No też Podbeskidzie fajnie piłkę gra, ale tutaj widać, no Skra Częstochowa też miała sposób, miała patent, trzeba się ustrzegać błędów i mieć na baczności w sobotę w Bełchatowie.